Witajcie na kanale SporaRyba. Witam się ja, czyli Bartek, i dziś z Wiktorem idziemy w końcu łowić na stawik, więc po prostu świetnie, bo jeszcze nie było żadnego takiego odcinku, gdzie <laughs> łowiliśmy normalnie. Ale teraz już lodu nie będzie, bo byliśmy wczoraj i nie było lodu. To mam swoją profesjonalną torebkę, dajemy tu glizdy jeszcze zamrożone od ostatniej nieudanej wyprawy na lód, której nie nakręciłem. Statyw, no i my wyruszamy na stawik. Okej, słuchajcie widzowie, już jesteśmy na stawiku. Wiktor już nawet zdążył rozłożyć spławik i zarzucił go, jak widzicie. Znaczy jeszcze bez przynęty. Ja tu mam swojego, dziś będę łowił właśnie na fiderka, to jest mój fiderek. Wzięliśmy też podbierak, bo po zimie nie wiadomo, jakie tutaj ryby będą i czy w ogóle będą chciały brać. Będziemy łowić na glizdy tutaj, jeszcze zamrożone. Tak jak mówiłem na początku odcinku, ja rozłożę wędki i widzimy się potem. Tu macie stawik, no. Koszyczek taki o z rurką. Tu mam fiderka i zaraz zakładam glizdę. Okej, widzowie, mam już założone glizdy. Tutaj dwie trochę pourywane, bo jeszcze się nie do końca jakby odmroziły. Ja już nawet zarzucę wędkę, pozwolicie. Będę rzucał tutaj, gdzieś tam. No. Patrzcie widzowie, już jest zarzucona wędka. Tutaj na szczytóweczka, już tam jest zarzucona. Teraz po prostu czekamy na jakiekolwiek branie. Wziął kulki truskawkowe jakieś, oczywiście proteinowe, na przykład do zanęcania. Ale brać i takie nie bierze, no więc trochę szkoda. Widzowie, słuchajcie, ja sobie zwinę wędkę i zarzucę gdzieś tam. Widzowie, sobie teraz przerzuciłem właśnie. Nie, ale nic ogólnie nie bierze. Tu jest spławik od Wiktora. No tak to nic nie bierze. Słuchajcie widzowie, my idziemy, bo mi się trochę śpieszy. No nic nie wzięło, niestety. No, kiedy indziej. Nie, podam, za niedługo wyląduje jakiś poradnik <clears throat> na kanale. Nie wiem jeszcze z czego, ale z czegoś. No to do widzenia, miłego dnia, cześć.